Siemaneczko wszystkim. Chciałabym właśnie powiedzieć, że dokładnie za jakieś 10 minut ubieram się. Jedziemy z tatą na basen. Tata idzie popływać. Ja idę na kurs nurkowania. Tak, zaczynamy pierwszy kurs w tym roku, a dzisiaj mamy pierwsze zajęcia. Jestem na pierwszych zajęciach z nurkowania i miałam wam nagrać, jak było. Było bardzo fajnie. Jakby nauczyłam się troszkę, jak tam skręcać tą całą butlę, jak ją potem <laughs> rozkręcać. Nauczyłam się, oczywiście nie pamiętam jeszcze tych wszystkich nazw i myślę, że jak następnym razem ją będę skręcała, to będzie musiał ktoś to sprawdzić, bo jeszcze nie umiem do końca. Uczyliśmy się ustnik wyciągać pod wodą i go wkładać, żeby dalej działał. Fajnie było. W następny piątek kolejne zajęcia, także będę wam nagrywała i z tego powstanie jeden wielki film z mojego kursu. <laughs> Teraz mamy jeszcze końcówkę maja i zobaczymy. No, na razie mi się podoba, także będę wam cały czas wszystko informowała was o wszystkim i będzie fajnie. Tak. Tu wam wkleję z moich pierwszych zajęć zdjęcia i jakiś filmik. Kochani, zapowiada się ciekawy weekend. Jedziemy właśnie za chwilę na nurkowanie. Ja mam uszy zabandażowane, bo mam po kolczykach, jeszcze wam nie pokazałam po polsku. Ja! Jezusiu! O Jezus, o Jezus. Jejku, jejku. Wczoraj byłam spontanicznie przebić uszy. Ja je wam pokażę, ale po nurkowaniu, bo teraz je mam zabandażowane na nurkowanie. Wczoraj byłam na ostatnich zajęciach na basenie z kursu nurkowania. I dziś jedziemy na koparki. Jo! No co?
Mają przesrane, jak się
Jesteśmy już dziś w pierwszym nurkowaniu. Dokładnie za chwilę idę się ubierać na drugie i ubieranie tego mokrego kombinezona to jest masakra. Mam śmiesznego koka i jestem w bluzie, bo trochę mi było zimno. Teraz się rozpogodziło i zaraz wchodzę znowu. Jesteśmy już po drugim nurkowaniu, a moje włosy wyglądają jeszcze gorzej. O mój Ale git. Nieważne, nieważne to, co się stanęło. Wracam właśnie do domu już z takiego ostatniego nurkowania podczas kursu, bo oficjalnie mam ukończony kurs pierwszego stopnia podstawowego. A ja to bez trzymanki. Auto. Czemu na mnie trąbią? Ciocia jechała. Trzymanki bardziej. O kurczę. Ale nie o tym mowa dziś. To jest vlog z kursu, który już nagrywam od pierwszego dnia.
Ostatnio robiła się więc.
Oddaj.
Nie oddam.
Bo ona nic nie
Oddaj. Mam to, nie, ja tego nie
No dawaj, chodźcie. Bo nie tak jak debil.
No dawaj.
Daj!
Szymon! Chodźcie.
Ja tego nigdy nie powiedziałem.
Mwena W, D, C. Tu, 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 tu. Ty to nagraj, co? Teraz, już teraz na poważnie. Na W,
Będziemy
Jest fajnie od góry, tak? Na W.
Masz telefon, wojna.
Jesteśmy w Gliwicach i czekamy właśnie na autobus, Unibus, bo będziemy jechać do Krakowa. I jesteśmy w tym składzie, jeszcze czekamy na Michała i Kacpra. Jesteśmy głodni, bo tak jak wam wczoraj mówiłam, mamy fajny weekend, będzie coś się fajnie działo.
Wczoraj tego ale pan nie przychodzi.
No, widać, widać.
Wczoraj było nurkowanie, w piątek przekuwanie uszu.
Bo rozmawiała z moją 5 minuty.
Żarcia robiliśmy tyle, ale
To jest taki vlog z Krakowa. Patrzcie, jedzie na autostradzie. Wieśniak?
I co?
Wieśniak, bo nie chcą z nami iść do tego domu strachów. I się boją. Jesteśmy w dziurawym kotle Harry'ego Pottera w Krakowie.
Harry'ego Pottera.
Pozdrawiamy Julię Kasperek. Kiedyś tu z tobą, kochana, przyjedziemy.
Ja nie chcę.
A jaka jest twoja ocena eliksiru prawdy?
No smakuje jak drink faktycznie, a nie
Serio?
Dobre to.
sok, no.
Tak, tak, ten.
Dobra.
Ale jak smakujesz? Smakuje ci?
Nie smakuje? Nie wiem.
Jak smakujesz?
Dobre.
Dobra, to teraz. Zmierzamy teraz do domu strachów. Masakra. Idziemy, wchodzimy do domu strachów. Ja się nie boję.
Wzięliśmy zieloną. Dziewczyny nie idą.
My z Pauliną siedzimy w poczekalni i było słychać, jak Oliwia i Szymon krzyczeli. Potwierdź. Ej, brudną kamerę, więc jest brudno, ale trudno.
Jesteśmy już po. O, fajnie. No, ja się bałam bardzo na początku, ale jak już nas parę razy wystraszyli, to już też się bałam, ale już nie byłam tak spocona. <laughs> Chciałam tylko wejść do jakiegoś miejsca, gdzie było ciasno. Nic tam nie było. Pukał mi tylko. Idziemy teraz w pewne miejsce.
Kurwa, no.
A boję się o mnie.
Czekaj. Nie, bo wierzę, że nic się nie stanie, a jeśli nawet się stanie, to dostanę łóżko, dostanę telewizor i dostanę kołdrę oraz poduszkę, więc
I mojego YouTube'a.
ja z YouTube'a będę ja prowadzić wtedy.
No.
Będzie to YouTube o książkach.
Nie! Nie! Będziesz robiła szalone rzeczy ku czci Oliwii.
Nie, zmienię go na YouTube o książkę.
Sznurki, no coś, kolejna ofiara.
Jesteśmy na bungee. Patrzcie, się zamieniła ze mną koszulką.
Mam spoconą w tym momencie teraz.
Nie widać już.
Nie czoło, bo mam pryszcze na czole.
Okej, okej. Wiecie, że będziecie mnie oglądać.
Idziemy do tej żabki przy
Dobra.
Załóż drugą rękę. 3, 2, 1, 2.
Miałam nie krzyczeć. Bałam się, że to nie jest podpięte przez chwilę. Czy ona machała? Czy ona machała nogami?
Nie.
Certyfikat skoczyłam.
Skoczyła.
Bardzo polecam. Ale polecam bardziej skoczyć z spadochronem. Ale ogólnie bardzo polecam, fajnie było. Jednak fajniej skoczyć samemu. Tak. Jechaliśmy sobie od bungee do tutaj rynku na hulajkach. Ja jechałam z Szymonem. Podobało ci się, no ale nie powiesz się.
Średnio.
No dobra, ale to nie znaczy, że ja byłam tym kierowcą.
Ale średnio.
No dobra, ale fajnie.
Średnio.
No dobra, fajnie. Mi się dziś podoba. A tobie? Dlatego warto jeździć na takie wyjazdy. Popularny vloger Szymon Szydłowski.
Jechałem na hulajnodze, było straszne.
Starbucks!
Dla wybranych.
Nie idziemy do Starbucksa, za drogo. Wychodzimy właśnie z tego miejsca i nie mamy autobusu, bo z Szymonem nie zamówiliśmy sobie biletów, a oni mają, a się skończyły, więc idziemy zapytać do autobusu, czy będą mieli.
Będziemy żebrać o bagażnik.
No, będziemy... Ale to by była przygoda. Co dziś ci się najbardziej podobało?
Podoba mi się księgarnia, którą mijaliśmy, ale nie mogła się tam zatrzymać.
Ale najbardziej, no. Księgarnia.
No, ale tylko widziałam szybę jej.
Uznajmy, że mój skok.
Nieprawda, za Szymon też widziałeś rzeczy.
Co ci się dziś najbardziej podobało?
Dzisiaj mi się najbardziej podobało... Szczerze nie wiem, podobało mi się wszystko.
To naprawdę?
Jak okazało się, że nie macie biletów. <laughs>
<laughs> Dziś najbardziej podobało.
Ta pani, która przychodziła, kiedy czekaliśmy na tym.
A! Co ci się dziś najbardziej podobało?
To jak okazało się, że nie mam jak wrócić do domu, to był... Będę wspominać bardzo ciepło w swoim życiu.
Paulina, co ci się dziś najbardziej podobało? Jazda autobusem. Czemu? Jazda busem. Busem? Mi się najbardziej podobał mój skok. Potem Dom Strachów był fajny.
To mi się podobało też, jak nie umiałem ruszyć na hulajnodze. To też będę wspominać bardzo ciepło.
Nie no, wszystko mi się podobało. Spoko taki dzień.
O, ja wiem, co mi się najbardziej podobało.
Spoko taki dzień.
Jak jechałam z Szymonem hulajnogą i tak go za cycka złapałam, żeby się Szymon nie upaść.
Jednak jazda nie autobusem, tylko hulajnoga. No to też było fajne. Mi się wszystko podobało. Jakie następne miasto? Jeszcze tego nie wiemy.
Wrocław! Albo Poznań, chodźmy do Poznania, jak nie mam Poznania.
No dobra, to ogarniemy jakieś kolejne miasto. <laughs> Byliśmy w Toruniu.
No i co z tego, ale to krótko.
Nie? Skoro nie możemy jechać na Malediwy, to jedźmy do Krakowa. Widzowie są inteligentni.
Myślę, że twoi widzowie to ludzie, którzy byli na rajdzie, nic więcej, więc...
To ogarną. <laughs> No, ale jeszcze rozmowa. Nabraliśmy Kasię, no całą tam resztę osób, że nie mamy biletu, a udało nam się kupić i teraz czatujemy, kiedy oni wejdą, bo już jest autobus, żebyśmy wyszli razem z nimi i żeby mieli taką minę, co? Ale prank, co?
Tak, pranksterzy.
Dobra, weźcie, zepsuli nam plany, bo nas zobaczyli nas przez okno.
Mieliśmy dwóch pionów, kręciliśmy dwa.
Nie. No i tacy jesteście. Zrób takie zdjęcie, Paweł.
Nie wyszło. Nie wyszło nam. Nie pykło.
Patrzcie na zdjęcia. Zrób tak z boku. Patrzcie na zdjęcie.
Ja nie rozumiem. Tak przenieś sobie.
Mm.
Tak się mówi?
Dobra.
Jak się tu liży od minuty.
Oliwa, ale to jest obrzydliwe, wiesz.
Nie jest. Pamiętajcie ludzie, to jest jakby motto Oliwii. Jeśli ci czegoś nie chcą dać, to to ukradnij.
Tak. Okradała się palnia guma. No daj go, no.
Nie, masz poprosić, a nie być bezczelna.
No to dobra, to proszę.
Nie, wiesz co, nie dam ci, bo mi nie przyniosłaś pizzy.
Łyka!
Nie. Niech ci Kasia da wodę, Kasia ma wodę.
O, Kasia, daj wodę.
Nie chcę wody.
No to widzisz, a ja nie chciałam wtedy zjeść kanapki z parówką i nie miałam pizzy i też byłam rozczarowana.
Łysy? Zabrała ci pizzę?
Nie! Po prostu ona mi nie napisała, jaką chcę i nie kupiłam.
Ale specjalnie nie zrobiłam sobie kolacji. 2 godziny siedziałam głodna, powiedziałam, że chcę pizzę. A ja nie wiedziałam, że ona wyszła z domu już po tą pizzę.
No nie dogadałyśmy się po prostu.
Nie, bo ty po prostu zignorowałaś moje uczucia do głodu do pizzy.
Paulina ma dorobionego zęba.
Ona się urodziła bez zęba, nie śmiejcie się z niej, bo to jest niemiłe.
To po chrzestnym takie ząbki.
Patrzcie, jak płacze.
Dobra. Dobra, dobra.
To
Palec do oka.
A jestem druga.
miało być łza, patrzcie tak bardzo.
Wsadził mi palec do drogę.
Każdy
Nie,
Tak.
ma jakieś swoje wady.
bo mi oczy. Pokaż oko.
Ja jestem bez wad.
Zrób tak, zrób tak.
Powiedziała.
Jakie?
Co?
Co za...
Okej, przedstawienie postaci. To jest gwiazda oczywiście polskiego internetu. To ja jestem jej menadżerką oraz kamerzystą od czasu do czasu.
Jestem pracownikiem, po prostu ja pobieram wypłatę.
Również kamerzysta od czasu do czasu. A tutaj?
Jest jej niewolnik.
Tym jej niewolnikiem.
Ale tutaj niewolnik oraz kierowca.
Siostra.
Ona się taka urodziła, ona się taka urodziła.
Kierowca.
No i tu wkleję przebitkę tego, co powiedziałam.
Odegrać scenę! Nie chcę grać, bo mam to całe mokre już.
Jezus, odklejone! No patrzcie, całe obślinione.
No fu, idź.
Proszę tylko
O nie, zostaw mi to.
Proszę, ty ją podeptałaś.
Zostaw mnie. Nie, zostaw mnie.
No to bierz ją, jej ślinę, całe mokre.
Nie no, co? Przecież to jest twoja siostra, to nie moje.
No i...
Taki mały, taki mały.
Jest mój talent!
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Czekaj, serio.
Wygląda jak
Ja to zawsze Puść to.
To jest mój talent, dokładnie.
Dlaczego ja się trzęsą? A patrz teraz.
Paulina, nic nie na
A ja chodzę niby na siłownię.
Ja ci ślinę.
Kogo?